Czy wiesz, jaki jest najczęstszy przekręt banków w Polsce? Wyobraź sobie, że od dwa tysiące jedenastego roku w dziewięćdziesięciu sześciu procentach przypadków umów kredytowych banki przeliczają odsetki błędnie, a co za tym idzie, kredytobiorcy tracą pieniądze średnio od pięciu do dwudziestu procent w każdej racie. A skala problemu jest tak duża, bo chodzi o cztery miliony sztuk umów kredytowych zawartych po dwa tysiące jedenastym roku. Więc jeśli masz zawarty po dwa tysiące jedenastym roku kredyt gotówkowy, który aktualnie spłacasz, to módl się, żeby twoja umowa zawierała błędy, bo można tym dużo zyskać. Co trzeba zrobić? Wysłać umowę na kontakt małpa patryk borzęcki kropka p l w celu bezpłatnej weryfikacji. Następnie, jeśli twoja umowa będzie zawierała błędy, to zastosujemy sankcję kredytu darmowego, powalczymy o kredyt gotówkowy darmowy dla ciebie, zmniejszymy ci ratę o połowę i zwrócimy ci wszystkie poniesione koszty. Wstępna analiza umów jest bezpłatna, więc poświęć minutę, wyślij umowę do analizy i dowiesz się, czy możesz odzyskać swoje pieniądze za to, że bank zachował się z tobą nieuczciwie. Kontakt darmowy kredyt kropka p l. Darmowa analiza umowy.